Jest pewne indyjskie plemię, które wierzy, że w najgorszym piekle dla najgorszych ludzi nie ma tortur, ognia, smoły i tego wszystkiego, tylko całą wieczność oglądasz jak przez szybę swoje życie, jakim mogło być. Wielu moich klientów coachingowych, ludzi niekwestionowanego sukcesu, żyje na ułamek swoich możliwości, dlatego że od życia własnym życiem, od życia, o którym zawsze marzyli, od swoich jakichś wspaniałych celów, które gdzieś tam w sobie noszą czasem latami, od lat powstrzymuje ich głos w głowie, który słyszą, który im mówi, że nie dadzą rady, albo że nie powinni, albo że to nie dla nich. I to nie jest ich głos. To jest najczęściej głos mamy, albo taty, albo siostry, albo kogoś takiego, czasem sprzed bardzo wielu lat. Ludzi, którzy dawno temu, czasem z najlepszymi intencjami, wtłoczyli w nich swoje własne strachy, kompleksy, niewiarę w siebie, brak pewności siebie. Dzisiaj o tym, jak to rozpoznać u siebie i jak się od tego uwolnić. Od tej niepotrzebnej, zardzewiałej klatki, jaką mamy w głowie, wyobrażoną, ale działającą bardzo realnie. Ten głos, który wielu z nas słyszy w głowie, który nam wciska hamulec wtedy, kiedy mamy ochotę dodać gazu, to jest głos bardzo subtelny. Często w ogóle go nie słyszymy świadomie. On działa sobie w tle. On udaje nasz własny głos. On udaje twój głos. Ja się wychowałem jako dziecko przemocowe. Całe dzieciństwo upłynęło mi pod znakiem ciągłych uwag o tym, jak mi bardzo wszystko nie wychodzi i jak to, co wydawało mi się jeszcze przed chwilą, że mi wyszło, to tak naprawdę mogło być dużo lepsze i jak się do niczego nie nadaje. I ja w to w końcu uwierzyłem. Potem, jak szedłem w dorosłe życie, szybko robiłem karierę, zostałem tłumaczem prezydentów, królów, potem w korporacji, od razu zostałem menadżerem i tak dalej. Ale nadal przez lata widziałem siebie oczami ludzi, którzy mi to skarlałe widzenie siebie wtłoczyli do głowy, którzy mi ten obraz nieudacznika wcisnęli. A jednak z jakiegoś powodu ten prawdziwy ja pod spodem nigdy nie przestał oddychać i czasem słyszałem go i z czasem zacząłem go słyszeć coraz bardziej, jak on tam od spodu puka i się dobija. Na początku nie umiał mówić, więc trochę go wyczuwałem na rozum. Gdzieś czułem, że ja jestem jakiś inny w środku, ale nie wiem, gdzie go szukać. Ludzie się wtedy dziwili, Że ja jestem taki wycofany, że się dziwię, kiedy ktoś mnie chwali, że odpycham od siebie te pochwały, nawet kiedy ewidentnie były to wyrazy uznania zasłużone, ewidentnie mi się pochwała należała. Ja się sam dziwiłem, że ja tak reaguję, że nie wierzę w jakieś swoje pomysły, że nie wymyślam dla siebie jakichś, już nie powiem o marzeniach, bo mi się wydawało, że po prostu to mnie nie dotyczy. Wtedy jeszcze mi nie przyszło do głowy, że to nie mój głos wciska mi ten hamulec, że to nie mój głos krępuje mi ręce, zawiązuje mi oczy, tylko jakiś inny. Potem lata terapii, pracy nad sobą, Tony Robbins, te różne rzeczy i w końcu poczułem prawdziwego siebie i zaczęło się wydobywanie tego siebie z larwy. Zaczęło się takie wykluwanie się z tej larwy. Dzisiaj bardzo lubię tego chłopaka, który się wtedy wydobył ze mnie, mężczyznę, którym się stał. I każdego dnia nie potrafię się doczekać kolejnych fajnych rzeczy, które będę robił. I już wiem, że ja do tamtego indyjskiego piekła nie trafię, na pewno, bo codziennie staram się żyć takim życiem, jakim ono się może stać. Większość z nas nauczono, że wszystkie odpowiedzi życiowe daje nam szkoła. Ale szkoła w obecnej formie powstała 200 lat temu do produkowania urzędników, robotników i żołnierzy, ludzi zdyscyplinowanych, którzy potrafią się wtłoczyć w pewien system organizacyjny. A na pewno nie jako miejsce, w którym uczymy się, jak żyć. Do tego urodziliśmy się bez instrukcji obsługi. Rodzice pojawiliśmy się na świecie i nie wiedzieli, co z nami robić. A zazwyczaj tak było, że rodzice, którzy nas na ten świat powołują, powołują nas na ten świat, zanim sami nauczyli się żyć ze sobą i często nie umieją nas po prostu do tego życia przygotować. Więc nawet niechcący wtłaczają w nas swoje przekonania, a co dopiero jak chcący, tak? A jeszcze jakieś tam wady charakteru dochodzą. I te przekonania z dzieciństwa później latami działają jak taki niewidzialny, zaciągnięty ręczny hamulec, a czasem nawet dwa ręczne hamulce. Niektórzy nazywają to potem syndromem oszusta, czyli takie poczucie, że nie należą mi się sukcesy, które osiągam, mimo że je osiągam, ale jakby nie należą mi się. Dlatego żadne szkolne sukcesy, nawet twoich dzieci, ani pochwały rodziców, ani twoje pochwały dla twoich dzieci nie są miarą tego, czy ty albo twoje dzieci będą szczęśliwymi ludźmi. To dopiero wyjdzie w praniu. Jak się teraz dowiedzieć, czyj głos steruje twoimi najważniejszymi decyzjami, skoro, jak powiedziałem, nie zawsze ten głos słyszymy świadomie, nie zawsze mamy świadomość, że to nie jest nasz głos. I kto ci wymyślił dla ciebie, jak masz żyć?
Są dwa takie testy, które można sobie proste przeprowadzić. Pierwszy test to jest język, jakiego używasz wobec siebie. Szczególnie wtedy, kiedy coś ci nie pójdzie. Wszelkie autoobelgi typu ty idioto, znowu spieprzyłeś, tak? No tak, ja zawsze coś tam, tak? I tutaj jakaś wtopa kolejna. <clears throat> Ja muszę powiedzieć, że odkąd uwolniłem się od nie swoich głosów w moim życiu, nigdy sobie tak nie wygrażam. Ja nie pamiętam, kiedy ja ostatni raz coś takiego do siebie powiedziałem w taki sposób. Dlatego, że nie obrzuca się obelgami kogoś, kogo się kocha. Jak kochamy sami siebie w taki zdrowy sposób, to sami sobie nie ubliżamy. Drugi test to jest sytuacja, kiedy odkrywasz w swoim życiu takie trochę nielogiczne, czasem budzące wstyd albo nawet rozgoryczenie, samoograniczanie się. Na przykład jesteś wysokiej klasy specjalistą, ale godzisz się pracować za grosze, bo mówisz sobie, no więcej mi nie zapłacą, bo ja nie potrafię się targować, bo ja chcę być szczęśliwy, a nie bogaty, bo dla mnie jest najważniejsze, żebym robił to, co kocham, pracę, którą mam, prawda, lubię, a ile mi tam za to płacą, to wszystko jedno. Ja pracuję dużo z ekspertami, których uczę adekwatnie wyceniać swoją pracę i umieć to artykułować. I zawsze są zdumieni, kiedy w trakcie tej pracy uwalniają się od tych starych schematów myślenia o sobie i nagle odkrywają, ile naprawdę powinni dostawać. Niedawno z kimś takim rozmawiałem i doszliśmy takim procesem do momentu, gdzie ten człowiek nie czuł się ograniczony nie słyszał tego głosu wcześniejszego. Ja mówię, to słuchaj, to w takim kontrakcie ile powinieneś dostać? Bo on tam sobie wycenia jakąś ofertę. On mówi, no to jak, tak, to ja to powinienem dostać tyle i tyle, tak? O! Mówię, aż się sam zdziwił, wow! To ja aż tyle powiedziałem. No mówię, tak, to jest to, co powinieneś dostawać. Rzeczywiście, bo ja wiem, co ten człowiek robi. Czasami tacy eksperci po raz pierwszy w wieku, nie wiem, 50 paru lat patrzą na siebie swoim własnym wzrokiem. Po raz pierwszy czasem widzą siebie, jacy są naprawdę, a nie jacy kiedyś im wmówiono, że są. Ja mówię wtedy na przykład, wyobraź sobie, że masz 12 lat, siedzisz przy stole w domu z rodzicami i mówisz im o jakimś swoim wielkim pomyśle, jakieś coś fantastycznego, co zamierzasz w życiu zrobić, osiągnąć. Co słyszysz? Niedawno słyszę mamę, która mówi mi, dobrze, dobrze, A takie twoje gówniarskie marzenia, tak? W efekcie ktoś, kto to usłyszał od swojej mamy wiele lat temu, latami nie sięgał po to, co było w zasięgu jego ręki, co było naprawdę dla niego dostępne, dlatego że nie sięgał wysoko, bo myślał, że jest za niski. Chociaż nie był. Ten wewnętrzny głos, nie jego głos, wmawiał mu, że to nie dla niego, że mu się nie należy i nic z tego nie będzie. Jeżeli w którymkolwiek z tych dwóch testów, jeśli sobie je zrobisz, wyszło ci, że coś w tym jest, to zadaj sobie jedno pytanie. Usiądź sobie wieczorem i przed snem zapytaj siebie sam czy sama, kto wymyślił moją definicję sukcesu? Kto konkretnie? Może nawet przypomni ci się konkretny moment, jakaś rozmowa, jakaś sytuacja, która całe twoje życie dalsze popchnęła na inne tory. Pielęgniarka z hospicjum Bronnie Ware, Amerykanka, po 10 latach pracy z umierającymi napisała piękną książkę Five Regrets of the Dying, 5 żalów ludzi, którzy umierają. Towarzysząc ludziom, którzy odchodzą z tego świata przez 10 lat, zauważyła, że oni wszyscy ciągle mówią to samo. Kilka tych samych historii słyszała od wielu różnych ludzi. Czego najbardziej żałują w momencie, kiedy już nic nie są w stanie zmienić. Numer 1. Najczęstszy żal ludzi, którzy już nie mogą nic naprawić w swoim życiu, to żal: żałuję, że nie dałam sobie pozwolenia, żeby żyć własnym życiem. To są ludzie, którzy żałują, że nie żyli własnym życiem, tylko życiem, jakiego oczekiwali od nich inni. Rodzice, babcia, nie wiem, ludzie, których już dawno nie ma na świecie, mąż, żona, rząd, nie wiem, ksiądz i ktokolwiek inny. I to mówią ludzie, którzy gdyby mogli cofnąć czas, to by to zmienili. Oni to mówią wtedy, kiedy już nic nie mogą zmienić. Ty nie zmienisz swojej historii, ani ja, ale zawsze możemy do niej dopisać nowy rozdział. Ludzie, którzy żyją tak, jak sami chcą, a nie sterowani czyimś głosem sprzed lat, bardzo dobrze o tym wiedzą. Więc jeżeli się zastanawiasz, czy czasami twoje ważne życiowe wybory są na pewno twoimi, a może nie są twoimi, albo wiesz, że nie są, to prawdopodobnie nie są. Jeżeli masz takie wątpliwości, czy twoje najważniejsze życiowe decyzje są twoimi, to prawdopodobnie nie są. Czas zrobić z tym porządek i uwolnić to fantastyczne życie, które w sobie nosisz. Więc dziś wieczorem przed snem zadajesz sobie pytanie, kto wymyślił moją definicję sukcesu? I zapisz odpowiedź, bo to jest twój trigger. Pamiętasz to indyjskie piekło z początku?
Nie musisz tam trafić. Dlatego, że życie, takie życie, jakim twoje życie może się stać, czeka na ciebie po drugiej stronie jednej decyzji. Kto wymyślił twoje życie? Może czas wymyśleć je samemu. Link do mojej Akademii Osobistego Mistrzostwa, w której dokładnie z takimi rzeczami pracujemy, jest w opisie tego filmu. Dziękuję za łapkę w górę i za subskrypcję mojego kanału. Do zobaczenia za tydzień.